Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj będę przesadzał moją nagrodę. No nie, no nagroda to tam jest. W sumie to ją też przesadzę. Kordylinki do większej doniczki, bo przerastają już. I tutaj sekwoja też już korzenie wystawia, więc to trzeba poprzesadzać. Wagnerianusy też już przesadzę. Nie wiem, jak one tam mają z tymi korzeniami, ale przesadzę. Jedyne, co zostawiam, to kaktusa, bo korzenie jeszcze nie wyszły. No i taką roślinkę, bo jest świeżo posadzona, to też tego nie przesadzam. Natomiast raz te cztery przesadzę do takich nieco większych doniczek. Dwa razy większe. No. I lecę chyba jeszcze, dobiorę tych doniczek, bo trzeba kordyliny przesadzić. Tam są trzy, to jeszcze tak, to od razu za jednym strzałem to zrobię. No, tu jest moja nagroda za wygrany konkurs. O Boże, Boże, trzeba sobie fajnie siąść przy tym, popatrzeć jeszcze na to. To chyba cytrynka. Kwiatek odpadł. O, ładnie pachnie. No. Taka do wiosny powinna wystarczyć. A potem już takie. To te są 3 razy większe albo 4 razy większe niż tamte, co startowały. I tamte tak mają po jednym sezonie. To te w przyszłym roku po sezonie będą większe jak tamte. Dacie wiarę? To się nazywa szybki wzrost. Dobra, muszę dziurę wypierdzieć tutaj. Ziemka jest uniwersalna. Żadne jakieś tam wynalazki. Najzwyklejsza ziemia. Zresztą ja zawsze takie stosuję. Nie robię żadnych mieszanek. Nie żebym negował jakieś rzeczy, bo pewnie jest lepsza jakaś mieszanka, jakieś takie z prawdziwego zdarzenia, ale ja jestem leniem. Jestem leniem wynikającym z braku czasu, więc daję gotowe. Cholera, to będzie mi się wysypywać. Podłożę o tak. Ciężko robić to jedną ręką. Ale pokażę wam cały etap, jak ja tu sypię tą ziemkę. Oczywiście rozsypałem. A co tam, jak już rozsypałem, zamiotę to. I tak to będzie wyglądało. Zaraz wam pokażę, jak wyglądają. To nie jest cytrynka, to pomarańcz. Ten trójlistny, taki mrozoodporny, taki fajny. Taki tiko, tiko, tiko. Taki do gruntu go wsadzę, jak będzie większy. No. Pokażę wam, jaki jest stan tych korzeni i dopiero będę wkładał.
No, tu jest taki korzonek, tu drugi. No i wkładam. Dobra, muszę dwoma rękami, bo mi się to rozsypie. Czuję, że to się rozsypie zaraz. A nie chcę, żeby się rozsypało. Tam już jednego zrobiłem. Nie chcę, żeby się rozsypało. Dobra. Pokażę wam potem następne roślinki. No, sekwoja to już przerosła doniczkę. Sekwoja chce rosnąć. Sekwoja za niedługo cały ten ogród to będzie obwód pnia jak ten cały ogród. Za jakieś 1000 lat zapraszam. Zobaczycie. Potężne drzewo. Potężne drzewo potrzebuje potężnej bryły korzeniowej. Nie ma co ograniczać. Jak przerośnie tą doniczkę, to w przyszłym roku dam taką wielką i niech rośnie. Pamiętajcie, jaki korzeń, taka roślina. Jak mała doniczka, mała roślinka. Wielka, to wielka. A jak grunt, no limit, all inclusive. Słuchajcie, udało mi się tą pomarańczkę rozdzielić. Fajne korzenie ma, a tu druga. Na szczęście gładko, fajnie wyszło z tego, bez jakiegoś szarpania i tak dalej. No, ale nie ma żadnej ziemki dookoła, więc będzie trzeba fajnie to podlać, dać pod folię, bo tam idealne warunki są w domu, to to zdechnie. No dobra, wkładam, bo mi się to wszystko sypie. Kubuś zrobił taką mieszankę, że to się nie lepi ze sobą, uwierzcie mi. To jest tak przepuszczalne, że... No dobra, czas na kordylinę. Tu widzę, że będzie przerośnięte. Czas na kordylinę. Zobaczcie, z mojego lenistwa. Tu jaka fajna mieszanka przepuszczalna, taka delikatna, żeby te korzenie miały jak się rozrastać. A tu ziemia uniwersalna, to samo włókno. Tu ziemi to tu koło ziemi nie leżało. To samo włókno jest jakieś takie chyba pewnie kokosowe. No, ale co ja chciałem za takie marne pieniądze? No, kordylina też już przerosła. I do wiosny nie miała jakby się rozrastać. I dlatego ją też przesadzimy. Patrzcie, jak fajnie. Takie nóżki się nawet zrobiły z korzeni. Może bym tak postawił bez doniczki. <laughs> Żartuję, dobra, wkładam. Ostatnia kordylina. Ale wypadek mi się zdarzył. Odpadło jedno listko. Przeżyję. Ostatnia kordylinka i będę miał wszystko.
Słuchajcie, teraz pepino kwitnie. Wszystko pięknie, fajnie, ale zobaczcie, jaka choroba. Nie wiem, czy to będzie widać. Takie dwie, jak to się nazywa? No nie, jak to się nazywa? Takie larwy, dwie długie. Tu chodziły po tym, spadły, tu jedną zabiłem gdzieś, to może ją będzie widać. Najprawdopodobniej chodziły po tych liściach i zżerały te liście. No i przędziory. Zobaczcie na te liście. Przędziory. Dwa razy pod prysznicem była. Opukiwałem z tych pajęczyn, z tego wszystkiego, bo by mi wykończyło. Tak jak mówiłem, miałem kontuzję, nie było mnie w domu długi czas, a tu na parapecie żarło sobie coś. Przepukałem, przepukałem, niby żyje. Chcę żyć, tu nowe pędy chcę puszczać. Więc będzie chyba dobrze. Muszę dosypać połowę ziemi, bo tu połowę ziemi w tej doniczce jest tylko, bo mi wtedy brakło. Dobra, biorę się do roboty.